Hej! Jesteś rybakiem?
Jak na to wpadłeś? Może po prostu zostawisz mnie w spokoju, co? Nie oceniaj mnie zbyt pochopnie. Po prostu jestem w podłym nastroju. Kłopoty ze strażą, rozumiesz?
Kłopoty ze strażą?
Ci dranie regularnie mnie nachodzą i zabierają, co im się żywnie podoba. W ostatnim tygodniu zabrali mi cały połów. Powiedzieli, że to dla wspólnego dobra. Wiem, że jesteśmy zdani na własne siły od czasu, gdy farmerzy przestali handlować. Niektórzy jedzą porządny posiłek raz na tydzień. Nic dziwnego, że straż zabrała mi wszystkie ryby. Ale jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce sam zacznę głodować.
Rozmawiałeś o tym z paladynami?
<laughs> Żartujesz chyba. A co ich obchodzi, że taki chudopachołek jak ja ma problemy ze strażą?
Może będę mógł ci jakoś pomóc.
Bo ja wiem, musiałbyś znać kogoś w straży, kto ma dojście do paladynów. Sami paladyni raczej nie kupią ode mnie ryb.
Zobaczę, co da się zrobić. I jak tam ryby? Biorą?
E, bywało lepiej. Jest jak jest. Za mało by żyć, za dużo by umrzeć.
To było przecież jasne.
Powinien być mądrzejszy.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Taka jest bowiem wola Innosa.
Tylko Innos wie, co jest dobre.
Rybak Farim ma problemy ze strażą miejską.
Było dokładnie tak.
Cały czas go okradają.
Czemu powinienem się tym przejmować?
Cieszysz się szacunkiem paladynów. Farim potrzebuje twojej ochrony. Z chęcią odda ci w zamian część tego, co wyłowi.
Tego czynu był
Już wiem, o co ci chodzi. Ryby. Jakbym nie miał dość innych problemów.
Nie rozumiem w ogóle, czemu się to przejmuje.
Powiedz swojemu koleżce, żeby się ze mną spotkał.
Żadna wielka sprawa.
Chcę dokładnie wiedzieć, o co chodzi z tą strażą miejską. Zajmę się tym.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Mam własne zdanie na ten temat.
W końcu to była jego.
Hej! Wiem już, jak rozwiązać twoje problemy.
Zamieniam się w słuch.
Martin, kwatermistrz paladynów, powiedział, że chętnie wysłucha twojej skargi.
Myślisz, że powie strażnikom, by zostawili mnie w spokoju?
Tak powiedział.
Dobrze, wielkie dzięki. Niestety nie mogę ci się odwdzięczyć, chociaż... Ten dziwny, błękitny kamień znalazłem kiedyś na wyspie w pobliżu Khorinis. Nie sądzę, by był wiele wart, ale ktoś taki jak ty na pewno znajdzie dla niego zastosowanie. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dużo by mnie to kosztowało. Żadna wielka sprawa.
Żadna wielka. Nie wiem już, w co wierzyć.
No, człowiek nie wie, komu wierzyć.
Mój mąż uważa inaczej.
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie mów, że to nieprawda.
Zawsze to powtarzałam.
Mówią to i owo.
Mój mąż uważa inaczej.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Słyszałam co innego.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Hej, Lares, ty stary draniu. Jak się tu dostałeś?
Gdybym sama tego nie widziała.
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami.
Będzie jeszcze gorzej.
Pamiętasz Lee, prawda?
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym, jak bariera została
Niczego nie
Przecież okropne.
zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Powiedziałem dokładnie.
On po prostu za dużo gada.
Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Pracuje niemal przez cały dzień.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
Mój mąż uważa inaczej.
A czego od nich chcesz?
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą?
Tylko interesujące.
Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Nic się nie zmieni.
Znajdę jakiś sposób.
Jasne. Jeśli chcesz się przymilać mieszkańcom, albo zostaniesz chłopcem na posyłki w straży.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Trzeba odczekać. To rzeczywiście prawda.
Nie wierzę w to.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nikt nie wie na pewno.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat.
Żyć w niedobrych czasach.
To ma pewnie coś wspólnego ze starą kolonią Karnu.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Powiedz mi coś o Lee i jego najemnikach.
Teraz każdy już o tym wie.
Co konkretnie chcesz wiedzieć?
Nic nie wiem.
Okropne.
Naprawdę sama widziała.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Jak dostanę się do gospodarstwa tego właściciela ziemskiego?
Ktoś musi pracować.
To tylko gadanie.
To dość proste. Wyjdź z miasta wschodnią bramą i idź drogą na wschód.
Trzeba uważać.
Mogę wskazać ci drogę, jeśli chcesz.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Po prostu trzeba odczekać.
Powiedz mi coś więcej o najemnikach.
Cóż, jeśli jesteś takim twardzielem jak kiedyś, nie powinni sprawić ci kłopotu.
Będzie jeszcze gorzej.
Wiesz,
Ktoś musi pracować.
Większość z nich to bandyci, a jeśli sobie z nimi nie poradzisz, to daleko nie
mówi się o tym i o tamtym.
Teraz każdy już o tym wie.
zajdziesz. <laughs> Jeśli jesteś delikatny, to na pewno z nimi nie wygrasz.
On po prostu za dużo gada.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Dlaczego ty nie jesteś razem z Lee i jego najemnikami?
nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Ależ jestem, tylko że nie na farmie.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Można powiedzieć, że zostałem tu wysłany na posterunek. Nie chcemy, aby statek odpłynął bez nas.
On po prostu za dużo gada.
Mnie to i tak.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
O jakim statku mówiłeś?
Stoi w porcie za klifami. Lee i paru jego ludzi bardzo chce się stąd wydostać.
Sama widziała.
Ale to może trochę potrwać.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Dlaczego?
Lepiej zapytaj o to Lee, jeśli go spotkasz.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Ma jakieś plany.
Czy coś się w końcu zmieni?
Zawsze to powtarzałam.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne.
Lepiej by było, gdyby się przyznał.
Lepsza siła i zręczność na pewno ci nie zaszkodzą.
Kto opowiada takie rzeczy?
Gdybym sama tego nie widziała,
Teraz każdy już o tym wie.
Ucz mnie.
to to opowiada takie rzeczy.
Słyszałam co innego.
A tam, to tylko gadanie.
Wróć do mnie, kiedy nabierzesz więcej doświadczenia.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nikomu tego nie powtarzaj.
To to opowiada takie rzeczy.
Nie chcę już o tym słuchać.
Już stałeś się bardziej zręczny.
Słyszałam co innego.
Nie chcę już o tym słuchać.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Się z tobą zgadzam. To przecież nic nowego.
Zawsze dawała.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Mnie nie musisz o to pytać.
Działa.
Co tutaj robisz?
Nazywam się Brahim.
Zupełności się z tobą zgadzam.
Zajmuję się kreśleniem i sprzedażą map.
Kto opowiada takie rzeczy?
Skoro jesteś tu od niedawna, to może potrzebujesz planu miasta.
Mnie
Zawsze to
Nie jest drogi, a na pewno bardzo ci się przyda, zanim poznasz
to i tak nikt nie słucha.
Przecież oczywiste.
okolice.
działa. Tak, to bardzo
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Pokaż mi swoje mapy.
Po prostu trzeba odczekać.
To prawda, że mieszkańcy miasta znikają bez śladu?
A to tylko gadanie.
Ta, obiło mi się o uszy. Nie wiem jednak, czy to prawda.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Rozejrzyj się po okolicy. Chciałbyś tu spędzić całe życie? Nic dziwnego, że ludzie się wynoszą.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero?
No popatrz, już mi lepiej.
Wszystko jest
Przyjdź do mnie później. Na pewno będę miał dla ciebie coś nowego.
To naprawdę nie mój problem.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Po prostu trzeba odczekać.
Naprawdę w to wierzysz?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Czy coś się w końcu zmieni?
Powiedziałem dokładnie to samo.
Co tu robisz?
Buduję statek i chcę się jak najszybciej stąd wydostać. Wygląda jednak na to, że nigdy nie zdołam ukończyć budowy.
Czemu się tak strasznie spieszysz?
Wkrótce przybędą orkowie i spalą to miasto.
Czemu tak sądzisz?
A nie zauważyłeś tych wszystkich paladynów? Jak sądzisz, co oni tutaj robią? Powiem ci, przybyli tutaj, bo wkrótce rozpocznie się atak orków. Będzie gorąco.